Morze u wybrzeży wysp Soko, kilka mil od Hongkongu, od dawna już nie jest czyste, ale od czasu pandemii pojawiły się nowe śmieci – maseczki ochronne.
And now we have this to contend with.
To jest to, z czym musimy sobie teraz poradzić. Mamy koronawirusa i wszystkie te maski wypływają teraz na plażę.
We have the coronavirus, and all these masks are now washing up on the beaches.
Nasuwa się kilka pytań. Jak niebezpieczne dla naszej planety są w rzeczywistości maski ochronne, które musimy nosić na co dzień? Oraz dlaczego tak wiele z nich trafia do morza zamiast do prawidłowej utylizacji? I gdzie je właściwie wyrzucać?
Masken, FFP2-Masken, OP-Masken oder auch Gummihandschuhe, die die Leute jetzt durch die Corona-Pandemie auch selber zu Hause in Benutzung haben, gehören allesamt in den Restmüll.
Maseczki, maski FFP2, maski chirurgiczne, a nawet gumowe rękawiczki, których ludzie używają teraz powszechnie z powodu pandemii, wszystko to należy do odpadów zmieszanych. Dlaczego? Ponieważ są to odpady higieniczne, nie nadają się do recyklingu, więc materiały te muszą trafić do odpadów zmieszanych i powinny zostać spalone.
Warum? Weil das hygienische Abfälle sind, die Materialien sind benutzt, sie sind für Recyclingvorgänge untauglich, deshalb müssen diese Materialien in den Restmüll und dort verbrannt werden.
Niestety, nie wszystkie maski są spalane, wiele z nich kończy w morzu. Jak bardzo jest to szkodliwe dla zwierząt morskich? Reporterka Deutsche Welle postanowiła sprawdzić, z jakiego materiału są wykonane. Kupiła więc jedną maskę FFP2 w aptece, jedną w berlińskim dyskoncie, a dwie inne zamówiła w internecie. Następnie wszystkie wysłała do laboratorium tekstylnego, gdzie zostały poddane badaniom. Po 2 tygodniach naukowcy mają wyniki. Dobra wiadomość jest taka, że maski nie są szkodliwe dla ludzi. Nawet 8 godzin pracy w masce nie stanowi problemu zdrowotnego. Dla środowiska jednak sprawa wygląda inaczej.
Das jetzt einfach in die Natur schmeißen, dann haben sie jetzt erstmal keine Schädigung der Natur.
Jeśli teraz maski trafiają do środowiska, to na razie nie szkodzą naturze, same w sobie są nieszkodliwe.
Das ist an sich harmlos.
Jedyną wadą jest to, że niektóre substancje w nich zawarte, takie jak polipropylen, wymagają stosunkowo długiego czasu, aby natura mogła je rozłożyć.
Den einzigen Nachteil, den sie haben, dass halt einige Stoffe, die da drin sind, wie gesagt, Polypropylen, relativ lange braucht, bis die Natur das abgebaut hat.
A potem polipropylen staje się mikroplastikiem i to właśnie jest tak niebezpieczne dla środowiska. Oceanolodzy znajdują ich coraz więcej u wybrzeży Hongkongu. Ocenia się, że w 2020 roku w morzu wylądowało ich około 1,5 miliarda.
We need to reduce single use, number one.
Musimy ograniczyć używanie przedmiotów jednorazowych z tworzywa sztucznego.
But then also it comes down to governments and how they handle their waste management facilities, because like here, the garbage bins, the rubbish bins in the street, they have very wide openings on the top, and people just put the masks in thinking they're doing the right thing, and they get blown out very easily.
To najważniejsza rzecz. Dużą rolę odgrywają też rządy, czyli jak dane kraje pozbywają się odpadów. Tutaj w Hongkongu kosze na śmieci i kosze na ulicy mają szerokie otwory. Ludzie wrzucają tam maski, myśląc, że robią to, co słuszne. Ale maski szybko wyfruwają, lądują na ulicy, w kanalizacji, a następnie w oceanie.
And as soon as they're out and on the street, they go down the drains, they go down the drains, and all the drains lead to the ocean.
Każdy musi pomóc, aby temu zapobiec. Rządy, ale i każdy z nas.
So.
Nie wygląda na to, żeby maski miały zniknąć z naszego życia w najbliższym czasie. W morzu jest ich już o wiele za dużo, ale my możemy zadbać o to, by w przyszłości trafiło ich tam jak najmniej.